Radio Kraków.
A Teatr Variete jest pani dumą, czy raczej zgrzytem?
Nie, nie nazwałabym tego, tego zgrzytem. Teatr Variete jest pewną historyczną koniecznością. Raz, że kilkanaście lat temu, kiedy Rada Miasta zadecydowała o kupieniu budynku dawnego kina Związkowiec na Teatr Variete, no w jakimś sensie została podjęta decyzja strategiczna, która wyra- wy, wy, później wymusza na prezydencie pewien określony kierunek działania, czyli prezydent jest zobowiązany decyzją Rady, musi zmaterializować to, co Rada ustanowiła. A więc jest jakaś naturalna konsekwencja tego działania. Dwa, że udało się w związku z tą decyzją i w związku z remontem, który tam został prze, przeprowadzony, ocalić nieprawdopodobnie ważną substancję modernistyczną, jeden z najważniejszych modernistycznych zabytków Krakowa, których mamy dosyć niedużo. Więc ten aspekt rewitalizacyjny był ogromnie istotny w procesie, w, w procesie odnawiania tego budynku.
Tylko każdy, kto tam idzie i widzi tę scenę, myśli sobie, przecież to jest kabaret.
Trzy. Tak, i tak naprawdę też warto sięgnąć do tego i do statutu, i do tego uzasadnienia, w którym od samego początku mówiliśmy Variete, właśnie dlatego, że to ma być scena muzyczna, ale wyrastająca z oryginalnej tradycji krakowskiej. Scena muzyczna, która będzie przypominała i Zieloną Gęś, i będzie przypominała e, młodopolskie kabarety, i będzie sięgać w jakimś sensie m, do tej legendy Piwnicy pod Baranami i wreszcie pozwoli na jakby samorealizację e, taką artystyczną, trochę burleskową, trochę, trochę kabaretową, być może, być może mm, trochę recitalową właśnie tych fenomenalnych krakowskich artystów. Bo pamiętajmy, że teatr jest w przededniu budowania repertuaru. Do tej pory wystawił jedną sztukę. No potrzeba parę lat, zanim to portfolio To, to portfolio się...
Jedną sztukę tak naprawdę sprowadzoną z Warszawy.
To jest nieprawda. Poza reżyserem i poza protagonistką jedną, bo ta druga jednak z Krakowem w sposób trwały jest związana i to, że teraz jest bardziej rozpoznawalna jako, jako artystka warszawska, no nie do końca jest zgodne z prawdą. To cała reszta tych fenomenalnych, młodych, nieprawdopodobnie uzdolnionych ludzi to są artyści, to są artyści w dużej mierze krakowscy, to są artyści, którzy są właśnie po, po wokalno-instrumentalnym wydziale krakowskiego P W S T. I, i wreszcie pamiętajmy, że my taką scenę muzyczną musimy mieć właśnie po to, żeby wśród młodych aktorów kształcić takie kompetencje artystyczne. My realnie mamy dosyć mało ludzi, którzy potrafią tańczyć jednocześnie śpiewając i grając. My tych kompetencji najzwyczajniej w świecie nie mamy, bo w Polsce jest bardzo mało scen muzycznych. I w jakimś sensie to jest inwestycja w to środowisko i możliwość rozwijania i realizowania tego środowiska.
Ale
Być może za dziesięć lat będzie nas stać na to i artystycznie, bo będziemy mieć już zbudowane zaplecze twórcze i finansowo, żeby, żeby otworzyć scenę na dwa tysiące osób i faktycznie na takim teatrze muzycznym Zarabiać. Dziś nas na to nie stać.
Ale nie łka pani serce jako teatrologa, że sztuki muzyczne są robione w miejscu, gdzie tak naprawdę nie ma miejsca nawet na to, żeby zagrać na żywo?
Tak jak mówię, no to, to
Bo przecież można było, ale dobra, zostawmy ten temat, bo pewnie
gdybyśmy mieli dwieście milionów, a nie dwadzieścia, to można by było, ale mieliśmy tylko dwadzieścia, byliśmy zobowiązani uchwałą Rady Miasta i staraliśmy się dojść do jakiegoś mądrego kompromisu. Tam jest fenomenalne zaplecze to artystyczne, tak? Sala, sale rozśpiewań, sale baletowe, sale do prób choreograficznych. To jednak jest duża i ważna inwestycja w środowisko twórcze.